Witam was z tej strony Matkox Official, a dzisiaj zagramy sobie w najlepszą grę, jaka mi się wydaje do tej pory istnieje. Ale oczywiście chodzi o grę strategiczną Stellaris. Dla tych, co nie znają Stellaris i nie grają w takie gry, polecam zostać, bo mi się wydaje, że będzie to jedna z ciekawszych serii. A w Stellaris chodzi o to, by podbijać inne państwa w kosmosie i rządzić kosmicznym imperium. A mam w planach utworzyć imperium polskie, czyli Polska może w kosmos. Zaczynamy naszą grę. Wybaczcie za małą chrypkę, ale no cóż. Gra wita nas już gotowymi imperiami, którymi możemy grać, ale my stworzymy swoje własne imperium. I to jest właśnie to, co kocham w tej grze, czyli stworzenie własnego imperium, własnej rasy od całkowitych podstaw. I uwaga, gramy tutaj także z modami, więc pewne rzeczy mogą nie być w podstawce. A po prawej stronie macie tutaj listę dodatków, które posiadam. Utopię, Apokalipsę, co jeszcze? Federations, czyli Federację, pakiet fabularny Leviathans i pakiet fabularny Synthetic Dawn. Oczywiście tworzymy Polaków, czyli będą to oczywiście humanoidy. Mamy tylko takie do wyboru, ale bo ukryłem z nieposiadanych elementów, czyli te, które są niedostępne. Dobrze, mi się wydaje, że chyba wybierzemy... No dobrze, chyba wybierzemy tego faceta, znaczy tą panią. I tyle. Jak nazwiemy naszą rasę? Polacy. Polacy po prostu, mianownik liczby mnogiej, czyli będzie to Polaków. Kogo? Nie, czekaj, kto co? Polacy. Nie, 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 nie. Tu będzie Polak, bo to jest liczba pojedyncza Polak, a tu będą Polacy. Kogo czego nie ma, nie ma Polaków, czyli Polaków. Polska może w kosmos. Dobrze. <clears throat> Tu wybierzemy sobie listę nazw, czyli listę, jaką, z jakiej będą, w jakiej. A tutaj mamy listę nazw, czyli no po prostu losowe nazwy, imiona przywódców statków, flot i planet. Wybierzemy po prostu tutaj przedrostek statków, czy będzie PL. Nie wiem, jakie są najlepsze. No dobrze, niech będą planetoidy, chyba są najlepsze. Teraz wybierzemy najciekawsze cechy, którymi będzie wyróżniać się nasz gatunek, czyli Polacy. Oczywiście tutaj niektóre będą po angielsku, bo te po angielsku są z modów, a te po polsku są już, no po prostu z gry i tyle. Więc nasi Polacy będą przede wszystkim, Czekajcie, tak myślę. Co by tu wybrać? Dobrze, wybierzemy może Sanguine. Nie wiem, co to jest, ale to nam daje zadowolenie plus 5 i morale armii. O, cwaniacy. Cwaniacy to będą. No, wiadomo, Polacy to bywają czasami cwaniacy. <laughs> Może ulotny czas. I co jeszcze? Kurde, właśnie tutaj muszą być... Muszę tak wybierać cechy, by wyzerowało się do zera. Słabi nie... Dobrze, chyba tak. Albo jest to nie, może nie słabi, tylko... Nie, nie, nie. Trzeba dać jeszcze jedną wadę. Wady są na czerwono, czekajcie, może to nie... O, dobrze jest. Bouneless. Nie wiem, co to znaczy Bouneless. Mówię, ja z angielskiego jestem słaby. Mówię, ja z angielskiego jestem dosyć słaby właśnie. Ale cóż. Następnym krokiem jest wybieranie naszego świata macierzystego, czyli naszej preferowanej planety. Nazwa. Tutaj możemy sobie wybrać z listy nazw właśnie, ale my sobie nazwiemy po prostu, nie wiem, Ziemia. Nazwa gwiazdy, może po prostu Słońce. I jaka nasza będzie, tu mamy tak. Świat arktyczno-oceaniczny to nie. Świat jeziorny, nie namorzynowy też nie. Dobrze, niech będzie świat leśny po prostu i tyle. Wygląd miasta też jest dosyć... Znaczy nie... Teraz to są takie rzeczy nieistotne, czyli wygląd miasta, nie wiem, jakim się... Dobrze, niech będzie miasto gad po prostu i tyle. Pochodzenie imperium i to jest dosyć istotne, ponieważ od tego będzie zależeć po prostu, jak nasze imperium będzie wyglądało. Wybierając postapokalipsę, dostajemy długość życia przywódcy plus 10. Stolica rozpoczyna się jako świat cmentarny, czyli likwiduje to, co było wcześniej. Ale nie, my wybierzemy sobie Back to the Future, powrót do przyszłości. Nie, do przyszłości, sorry. Nie, nie, nie. Kurde, no co by tu... Ryzykowne zjednoczenie. To jest taka podstawowe to jest, tylko nie wiem, czy to... Nie, to też nie chcę. Pozostałości... Dobrze, dobrze, już wiem. Wybrałem Global Wars, wojna globalna, czyli dostajemy od razu niszczyciel. Odblokujemy niszczyciela. Tak, no dobrze, mi się wydaje, że to będzie to. Bo nasz kraj oczywiście będzie militarnym, będzie militarną potęgą. Wybieramy więc demokrację. Chociaż tak naprawdę nie ma u nas demokracji, ale to jest co innego. Tak.
Nie, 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 nie. Dobrze, więc będziemy militarnym państwem. Będziemy także... Bo mamy tutaj militaryzm i mamy jakby podstawową etykę, czyli to na niebiesko, i mamy etykę fanatyczną i to jest jakby podwaja to wszystko. Czyli powiedzmy mamy militaryzm i mamy fanatyczny militaryzm, czyli jakby to wzmacnia jeszcze bardziej. O dwa, bo widzicie, tutaj mamy plus 10 i tu mamy plus 20. Wybieramy materializm i może jeszcze... A właśnie, jeszcze ważne jest to, że jak powiedzmy wybieramy militaryzm, to nie możemy mieć przeciwnej etyki. Czyli na przykład militaryzm nie łączy się z pacyfizmem, materializm nie łączy się z duchowością, egalitaryzm nie łączy się z autorytaryzmem, tak. I tu też są pewne warunki, że na przykład autorytaryzm nie może mieć rządu demokratycznego. Więc weźmiemy po prostu chyba... Albo nie, czekajcie. Dobrze, już wiem. Wzięliśmy fanatyczny militaryzm po prostu i mamy demokrację. Dobrze, tutaj mamy ustrój, czyli to daje nam bonusy pewne. Czyli na przykład powiedzmy, wybierając kulturę wojowników, dostajemy uszkodzenia armii plus 10. Wybierzemy to. I może jeszcze wybierzemy supremacji demagogery. Albo nie, czekajcie. Może coś bardziej związanego z gospodarką mi się wydaje, można wziąć. Może weźmiemy ekologię, bo utrzymanie będzie minus 20 towarów konsumpcyjnych. Tutaj wybieramy głos.
Did you know that?
Też takie mało istotne, ale...
Good day to die.
Did you know that?
You see.
I may be an I serve the.
Okay, let's see.
Dobrze, niech będzie to. Nazwa Imperium. Uwaga, i teraz mamy... Wybierzemy wszechstronne... Polska Republika Kosmiczna. O. Wybierzemy Polska Republika Kosmiczna, dopełniacz, czyli kogo czego nie ma liczby mnogiej. Polskich Republik Kosmicznych. O. Polskich Republik Kosmicznych. O. Teraz wybieramy flagę państwa. Tutaj już w ogóle mam prawie wszystko zmodowane, rzeczy, które tutaj nie są w grze. Dobrze, ale wybierzemy chyba, no po prostu barwy Polski mi się wydaje, że będziemy wybierać. To, kurde, nie ma białego koloru. Aj, dobrze, nie ma białego koloru. Więc słuchajcie mnie. Czekajcie, może wybierzemy trochę inaczej flagę w te. Dobrze, niech będzie chyba czerwono-niebieska. I tu wybierzemy teraz sobie...
Coś, co by... O, dobrze, chyba taka flaga mi się wydaje. O, albo taka. To była ta słowiańska swastyka, mi się wydaje. Jeżeli to w ogóle jest słowiańska, czy jeżeli to w ogóle jest swastyka, ale... No widzę, że tak. Tu teraz wybierzemy jakby wygląd naszych statków. Statki fungoida, stawonogów. Wiecie co, ja zawsze wybieram takie statki, bo one są najbardziej chyba podobne do ludzkich chyba, ale... O, albo te, o, albo te. Tu mamy korwetę, tutaj mamy niszczyciela, krążownika, pancernika, tytana. I dobra, i tu są te pozostałe. I cytadele. Tak, następne. Dobrze, wybieramy nazwę. No to tu sobie chyba wybierzemy, nie wiem. Chyba niech będzie samiec, nazwę się Mateusz. Nazwę się Mateusz, tutaj będzie, nie wiem. Prezydent Wszechpolski. Wszechpolski. Brak dziedzica, brak, bo my mamy ustrój demokratyczny, rząd demokratyczny, więc nie mamy dziedzica. Czyli będą w naszym państwie będą odbywać się wybory. O. O, i w taki sposób. I mamy chyba już, zapiszemy tylko to, by było, więc podsumujmy to. Znaczy, nie, czekajcie, jeszcze powrót. I tu mamy podsumowanie wszystkiego. Tu mamy zgromadzenie, i tu mamy zgromadzenie klanów. Zgromadzenie klanów, czyli ten ustrój to militarystyczna postać demokracji, gdzie głos mają wszyscy wolni wojownicy klanów. Może być. Gotowe. I teraz tutaj wybieramy ustawienia, czyli galaktyka będzie olbrzymia. Rodzaj galaktyki będzie eliptyczna. Światy do zamieszkania 0,75. Tak. Umiejscowienie imperium będzie losowe. Prymitywne cywilizacje 2.7, zagęszczenie hiperlinii, to jest jak dużo będzie tych hiperlinii do podróżowania, karawana włączona. Ok, liczba imperiów, podwyższymy liczbę imperiów. Początkowa zaawansowana sztuczna inteligencja, to będzie, nie wiem czy to... To nie, to może to wyłączymy to, bo to dobrze, rozwinięcie sąsiedzi upadły. Upadłe imperia wyłączymy. Zbójeckie imperia wyłączymy. Warto zwrócić uwagę, że mimo że mamy tryb Ironmana, nie można zdobywać osiągnięć, bo mamy mody. Włączymy to. Rok zwycięstwa włączony. Zaczynamy od roku 2000... A nie. Zaczynamy od roku 2200.
No i co? I zaczynamy powoli grę, ale w tym momencie będę już się powoli z wami żegnać, ale jeszcze zostańcie. Teraz po odkryciu sieci hiperlinii Polska Republika Kosmiczna dysponuje już pierwszym hipernapędem. Już tylko jeden krok dzieli nas od gwiazd. Dobrze, tu mamy mody oczywiście, więc to wyłącz. Dobra, kontynuuj. I proszę bardzo, jesteśmy w tym systemie gwiezdnym. O, widzę, że mamy tutaj, jesteśmy w układzie podwójnych słońc, że tak się wyrażę. To jest nasza rodzima planeta. A ja się z wami będę powoli żegnać. O, widzę, że tu już możemy powoli odkrywać. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i napiszcie, czy wam się spodobał ten odcinek i czy chcecie, bym ja nagrywał odcinki z kamerą. Do zobaczenia, cześć!